Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, drogi mój przyjacielu.
Dzień dobry. To co, ruszamy?
Napijmy się.
Ruszamy na strzygi.
Witamy w programie Poszukiwacze Strachu.
I dzisiejszy program będzie wyjątkowy.
Dzisiaj ruszamy do pobliskiego lasu, jak poinformowali nas miejscowi, zamieszkałego przez strzygi właśnie.
Strzygi! Strzygi. Dużo.
Wybaczcie, dziadek. Jak słyszę o szczydze, to ja muszę zjeść landrynkę.
Tak. Tam są.
Strzyga kiedyś ugryzła mojego dziadka.
Tam są strzygi. Ja bez herbaty to nie mogę, ale przez najbliższe parę dni, panie profesorze, będziemy musieli się niestety powłóczyć po lesie, być może chyba nawet w deszczu.
Słyszałem o mrożenie konia.
Strzyga. Typowe dla strzygi.
Nie wiem, czy oglądał pan film Wiedźmin.
Strzyga. Widziałem, widziałem.
I właśnie
Na przykład autentyczny.
tam właśnie naprawdę wredny osobnik
Na fakt autentyczny. Strzyga.
zaatakował.
Strzygę?
Nie wiem,
Aha, to...
naprawdę proszę się przygotować, bo
No wie pan co?
co pan ma specjalnego właśnie?
Nie, nie, nie pójdziemy, nie pójdziemy z gołymi rękami tam.
Jak, jak pan jest przygotowany do tematu?
Na strzygę najważniejsze
No.
nożyce. I strzyga podchodzi, a my jej ciach! Głowę.
Hmm. Widzę, że, widzę, że pan oczytany jest.
Albo, albo nogę, bo można nogę można też obciąć.
Czarne księgi czarownic pan stosuje.
O. Mamy też, a to zaraz pan pokażę. Mamy, mamy kołek. To jest kołek z motyką, a jej później w serce wbije. W ten sposób. O! I będziemy, możemy, my możemy spać spokojnie. Moim zdaniem strzygi powinny się bać nas.
Muszę landrynkę, bo naprawdę pomaga, dziadek stosował, chociaż strzyga wyłupiła mu oko pazurem, ale
Na strzygi. Się poprzyklejał.
to jest niedobry znak. Naprawdę będzie, uważam, że będzie naprawdę strasznie dzisiaj.
Panie profesorze, deszcz pada, zaczyna się jak noc w horrorze. Jak pan sobie zdaje sprawę, nasza wyprawa musi się zmierzyć z nocą, bo dzień niestety strzyga śpi w norze jakiej? Li?
Lisiej albo...
Lisiej, lisiej, bardzo dobrze. No, lisiej.
Albo...
Albo psiej. Ale w lisiej zazwyczaj boli. Panie profesorze, najważniejsze się zakamuflażować.
Tak.
Strzyga w nocy widzi jak nietoperz.
No nie, proszę pana.
Ona wszystko, ona wszystko widzi. Musimy się tak zamaskować, żeby nas nie było widać. Ja sobie specjalnie sobie ubrałem koszulkę taką.
Pana. Ja przygotowałem tutaj barokowy widelec srebrny.
Ona na polance już tak. O, one tego nie lubią, oj. <laughs> Ho, ho, ho. Skąd pan wiedział, panie, panie, panie profesorze? Skąd pan to wiedział?
Byłem na wyprawie w Mołdawii, gdzie pewną chłopkę strzyga pokąsała w łydkę.
Ja to jestem, ja to jestem...
I ona akurat, że
Co pan robi tam, panie profesorze?
przygotowuje specjalny, specjalną broń na strzygi. Barokowy widelec.
Pan się modli.
Modlę się do mołdawskiego księcia, który znany był z
To... Z czego?
poskramienia strzyg. Skorzystał z podobnej broni, starki, która zwabia strzygi,
A, to wie pan, to jest ciekawe, bo ja tego nie, nie słyszałem o tej tarpie.
oraz z widelca barokowego srebrnego, którym trzeba strzygę delikatnie nakłuć, proszę pana, nakłuć, bo...
Zwabić. A, a,
Ale to trzeba tak, wie pan, to nie jest tak, to jest specjalna, specjalna technika.
widzę, że pan przy, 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 przydział barwy wojenne na twarzy, panie profesorze.
Radziłbym panu to samo.
To ja też już zrobiłem, no. Pan popatrzy. Wszędzie.
Dobra. Dobrze, dobrze, bo tu nie ma żartów, ruszymy zaraz, zacznie się tylko.
Leje. Słyszy pan, że tak trochę pada? Pada, nie?
Tak, i to właśnie jest dobra pogoda. To jest właśnie ten czas.
Strzyga lubi.
Musimy ruszyć i naprawdę proszę się na najgorsze przygotować.
Ja, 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 ja mam te nożyce, to ja je wezmę.
Proszę, proszę bardzo, proszę, proszę wziąć nożyce. Ruszamy w takim razie.
Ruszamy! Panie profesorze, jesteśmy na terytorium naszych prac. Było.
No, to było święto.
Chowaj się! Ale bydle! Największa, jaką żeśmy chyba mogli spotkać. Panie profesorze, w nogi! Panie profesorze! Panie profesorze, co się stało? Pan umiera.
Dopadła mnie strzyga, proszę pana, okaz niebywały. Nie pomogły ani tarka święta, ani Jezus Nazareński nie wyskoczył, żeby mnie jakoś...
Panie, ale pan ma rany wszędzie. To hutę?
Proszę, proszę coś zrobić, żebym się sam w strzygę nie zamienił.
Landry...
Landrynkę mojego dziadka.
Proszę, proszę, pana ulubiony. Ja noszę w kieszeni, bo wiedziałem, że pan... Daj sobie pan.
Strzyga nie skaziła. Z takiego okazu to ja, proszę pana, ja nie widziałem w życiu. Ostatni raz w Mołdawii bodajże w Kuala Lumpur wyskoczyło na mnie coś podobnego, ale...
Lekarza może.
Landrynkę. Landrynka, tylko landrynka. Oni nie lubią landrynek.
Lekarz? Pan krwawi, pan się wykrwawi na śmierć, panie profesorze, no.
Landrynka. Proszę kontynuować, proszę.
Gdzie poleciała? Ja pomszczę. Co, co się panu dzieje? Aaaa! Aaaa!